Jesteśmy niezależnymi partnerami światowego giganta branży biznesu sieciowego. Niespełna pięć lat zajęło nam zbudowanie największego rynku w Polsce.
W biznesie sieciowym są dwie ścieżki kariery. Kariera sprzedawcy lub kariera przedsiębiorcy. Nas interesuje wyłącznie ta druga. Bo pytanie nie brzmi, ile zarabiasz. Pytanie brzmi, jak bardzo będziesz wolny za pięć czy dziesięć lat.
To nie jest M L M. To nowa era przedsiębiorczości. I to właśnie my ją tworzymy.
Inwestycja w siebie to najważniejsza inwestycja w życiu. Życzymy każdemu przedsiębiorcy odwagi, by jej dokonać.
Forever Business Club spełniamy nasze marzenia. Największe z nich, bycie obecnymi rodzicami, już się spełniło. Teraz czas na następne.
Dla nas Forever Business Club to życie bez szefa i bez budzika. To możliwość kreowania własnej przyszłości.
Nie weszłyśmy do tego świata, aby patrzeć, jak inni rosną. Przyszłyśmy, żeby zmienić swoje życie. I właśnie to robimy.
Znamy smak ciężkiej pracy. Dziś pracujemy mądrze i w zgodzie ze sobą.
Nie chcemy pracować dla kogoś. Chcemy pracować po coś. To nasze życie i chcemy je przeżyć po swojemu.
Nie jesteśmy tu, żeby przetrwać.
Jesteśmy tu, żeby wygrać.